Cześć, to ja, kolejny odcinek, jupi, tralala, nagrywam go po tamtym odcinku, ha. Robimy dalej to, co trzeba. I ten mur cały porąbany. A może... Okej. Nie, zróbmy to inaczej. Trzeba się przetransportować woda. To jest ciężki gameplay. Ra! Turu, turu, turu. Okej. Zróbmy tak. Raz. Dwa. Trzy. Raz. Dwa. Raz. Dwa. Dwa. Okej. Okej. Dobra. A, nie, nie. O, ja pierdzielę, nie. Nie umrę. Nie. Co ja mam zrobić? Nie, Na, a. O. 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 Dobra. Uff. Okej. Tutaj mamy nic. Gorąco mi. Ale tu jestem bezpieczny.
O, patrz. No i to się nazywa safe place. Jakoś tak. O, no, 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 nie, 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 nie. Jupi. Okej. Dobra. Nic tu nie ma. Teraz trzeba w tą stronę trochę przedłużyć. No nie, bo będę się jarać. A jak będę się jarać, będę umierać. A jak będę umierać, będzie źle. Okej. Tu mniej więcej jestem bezpieczny. Okej. Mam miejsce, w którym jestem mniej więcej bezpieczny. Tak na zewnątrz. Ale to jest mało. A ja potrzebuję tego więcej. A co gdyby tak? O! Drzewo. Jedz. Baraninu. Ścinaj drzewo. Idziemy do góry, a jednak nie, a jednak tak. <laughs> Ale content. Jedna ta sama muzyka. Japy! Dobra, uda mi się. Hop, siup, tralala, tutaj węgiel. Pa, pa, pa. Bierzemy węgiel, bierzemy wungiel i bierzemy węgiel.
W ogóle możecie napisać też, jak się czujecie. Co tam u was. Jak humorki. Mam nadzieję, że dopisują. Bo mi dopisuje. Jakby mi nie dopisywał, to bym nie nagrywał. Patyki. Okej. Okej. Aha. O, ja to się nie... No, okej. Czemu tu coś leży? Nie. Dobra, idziemy do góry. Jupi! Jest noc, jest poranek, co jest? Jak się robi zegar? Okej. Ale słońce zachodzi. Więc zaraz będę mógł to dalej kontynuować. Już będzie trochę łatwiej. By the way. Trochę porozświetlajmy to, żeby tu się żadne moby nie respiły. Mogę stać? Dobra. Czyli jak słońce zachodzi, jest ku zachodowi, to mogę już wstawać, dobra. Fajnie. Rozświetlę sobie miejsce, w którym będę najczęściej przebywał. Okej. Które jest najbliżej mojego mieszkania. Dobra. I to tam będzie mur. O, i to tam będzie mur. I to tam będzie mur.
Okej. Pograjmy to teraz sprytnie. Tą pochodnię trzeba dać tutaj. Oj, panie pajączku, panie pajączku, pani pajączek, proszę mi, wynocha mi, pani pajączek. Ja mam nadzieję, że wam anime texture pack nie przeszkadza. Dobra. W kolejnym odcinku zrobimy dalszą część muru. Pa, pa!